Czy w każdym przypadku należy Ci się dofinansowanie do pensji niepełnosprawnego pracownika? Ten odcinek skierowany jest do małych firm, które zatrudniają dwadzieścia pięć osób na etatach i te, które przekroczyły wskaźnik zatrudnienia sześć procent. Słuchajcie, nie jest dla mnie problem zrekrutować osobę niepełnosprawną. Tylko ja zawsze patrzę na rekrutację osób niepełnosprawnych, także żebyście mieli również korzyści finansowe. No i dobrze, zlecasz mi rekrutację osoby niepełnosprawnej. Bardzo dobrze, gdybyś sprawdził, czy masz spełniony jeden z efektów zachęty. Jest to warunek, żebyś ty legalnie po pieniądze sięgnął do, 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 do P F R O N-u. No właśnie, trzeba zbadać warunek zachęty. Dzwonisz, bierzesz słuchawkę telefoniczną, dzwonisz do swojego biura rachunkowego i mówisz księgowej: Pani Zosiu, chcę zatrudnić osobę niepełnosprawną. Czy zajmie się tą pani sprawą? Ona ci powie, tak, nie ma najmniejszego problemu. Domyślnie ma na myśli, że ona te wszystkie sprawy związane z S O D-em załatwi, czyli weźmie na ciebie pieniądze. Ale zapytaj się przy okazji, czy zbada ci efekt zachęty. Zobacz, jaka będzie jej reakcja. Bo przez przypadek możesz mieć spełniony efekt zachęty. Przez przypadek. Ale ty musisz mieć stuprocentową pewność, że ty go masz. Jeżeli go nie masz, to możesz brać no, nielegalnie, no bezpodstawnie pieniądze z P F R O N-u. I przychodzi kontrola za dwa trzy lata i może się okazać, że ty nie masz spełnionego efektu zachęty i musisz wracać pieniążki z procentami do P F R O N-u, a to cię może zaboleć. Nie możesz mieć żadnej wątpliwości. Oczywiście ten efekt zachęty trzeba pilnować, żeby był spełniony co miesiąc. Wiele biur nie potrafi tego zrobić. Jeżeli nie, to niech ci poleci takie biuro w okolicy, bo, które to zrobi. Może to ktokolwiek zrobić w stu procentach zdalnie. Jeżeli nie znajdziesz takiego biura, zwróć się o pomoc do mnie. Ja ci znajdę i polecę ci moją księgową, która mnie rozlicza, moją firmę i jest mistrzynią świata w tych sprawach. Ale to już niech będzie ostateczność. Ona zbada ci efekt zachęty, przejrzy teczki osobowe, zrobi ten fundament i później będzie ci wszystko kontrolować i będzie ci załatwiać dofinansowanie comiesięczne za jakąś tam niewielką opłatą. Pamiętaj o spełnieniu efektu zachęty. Zatrudnienie osoby niepełnosprawnej to nie wszystko. Miej również korzyści finansowe z tego płynące i stuprocentową pewność, że ty te bierzesz pieniądze legalnie, żeby później nie było problemu. Nie podchodź do tego spontanicznie i od razu do ciebie mówię, nie bój się, to nie jest sprawa skomplikowana. Jak oddasz to w ręce fachowcowi, to będzie pięknie załatwione. Ja tego nie załatwiam, nie badam efekty zachęty. Ja jestem wyspecjalizowany w P F R O N ie, żeby, żeby firmy nie oddawały pieniędzy na P F R O N. A to jest zupełnie, zupełnie inna sprawa, o wiele bardziej prosta. Do dzieła, zatrudniaj niepełnosprawnych. Dziękuję za uwagę.